Przyjęło się nazywać Kostarykę najbardziej kolorowym krajem na świecie. Póki co po kilku dniach opuszczam zdominowane przez zieleń lasu i błękit Morza Karaibskiego Puerto Viejo. Co jak co, ale z transportem to w Kostaryce bywa akurat niezbyt kolorowo. Nie wiem, o co tu chodzi. Przyjechał bus do San José. Nikogo nie wziął. Powiedział, że nie ma miejsca. Ci inni ludzie stoją na dolnym przystanku jak sieroty. Wsiadłem w busa do Limon. Jadę. Nie mam pojęcia, co z tego wyniknie. Nie mam pojęcia, o co tu chodzi. Podobno do San José się jeździ z innego dworca. Mimo że stały tutaj dwa autobusy do San José. To będziemy zwiedzać Limon. Limon. No i jest faktycznie inny. Jeszcze każdy z tych autobusów ma... Gdzie one są? Z tej strony. Każdy z nich ma osobną kasę. Oczywiście nijak nie oznakowaną. I trzeba wiedzieć o tym, gdzie ona jest. Niesamowicie popieprzone. Ale o dramatycznie kretyńskiej organizacji transportu autobusowego jeszcze będzie okazja wspomnieć. Tymczasem udaje mi się złapać autobus do stolicy, która na pierwszy rzut oka nie wygląda na najniebezpieczniejsze miejsce świata. Jednak to chyba nie przypadek, że po przyjeździe ani jeden z pozostałych pasażerów nie wychodzi piechotą poza mury dworca bez zamówionej taksówki. Nie wygląda to jakoś tragicznie. Póki co. Kiedy po kilkunastu minutach marszu zauważam przejeżdżającą taksówkę, postanawiam darować sobie pozostałe czterdzieści minut spaceru do hostelu i machnąć ręką. Taksówkarz, wskazując palcem na co drugą mijaną ulicę, powtarza dla utrwalenia w mojej pamięci chyba pierwszy zwrot po hiszpańsku, którego nauczyłem się już w Ameryce. Muy peligroso. Internet i przewodniki pełne są mniej lub bardziej słusznych zachwytów nad kostarykańskim wybrzeżem i dziką przyrodą rozkwitającą w parkach narodowych. O dużych miastach jak San Jose albo Limon nie wspomina się zazwyczaj wcale, a jak już, to tylko pokrótce o tym, jakie są brzydkie, nudne i niezbyt bezpieczne.
Pierwszy dzień w stolicy spędzam w dziesięcioosobowym pokoju jakiegoś menelskiego hostelu, organizując sobie dalszą podróż. Kiedy wreszcie przestaje lać deszcz, wychodzę na ulicę i szybko przekonuję się, dlaczego kostarykańskie miasta nie przyciągają zbyt wiele uwagi. Kolejnego dnia postanawiam przeprowadzić się do innej dzielnicy.
Stolica Kostaryki, San José, liczy sobie około miliona mieszkańców, co stanowi jakąś jedną czwartą całego narodu. Z kolei dla przyjezdnych i turystów jest zazwyczaj głównie tylko przystankiem przesiadkowym w drodze na lotnisko, a większość w ogóle się tutaj nie zatrzymuje. I kiedy rozmawiałem z kimkolwiek, kto wcześniej był w Kostaryce, to ludzie się mi dziwili, po co ja tu w ogóle nocleg biorę. I tak szczerze mówiąc, po jednym dniu pobytu, no muszę przyznać im rację, że faktycznie nie jest to do końca uzasadnione. Łaziłem wczoraj przez kilka godzin po mieście, próbując cokolwiek zobaczyć, uchwycić na kamerze. Nawet nie mówię o jakichś nie wiadomo jakich perłach architektury czy wydarzeniach nie z tej ziemi, ale w większości miejsc świata da się nagrać chociaż jakieś tam przebitki z życia ulicznego. Tu nie wiem, ktoś handluje kokosami, tam kobieta sprzedaje e, kolorowe chusty jak w krajach arabskich, e, w Afryce jeżdżą na rowerach, cokolwiek. Żeby się działo, żeby taki punkt zaczepienia mieć. No nic. Przez pięć godzin nagrałem może z trzydzieści sekund, bo tutaj nic nie ma. Szaro-bure ulice, zakratowane domy, wszystkie takie same, nic się nie dzieje. Ja nie wiem. Tak czy inaczej, ja tutaj też nie przyjechałem tylko po to, żeby zwiedzać San José, ale żeby ogarnąć sobie parę spraw na internecie. Tutaj hostele są trochę tańsze, zorganizować sobie dalszy etap podróży, więc nie powiem, żeby ten czas był jakoś tam bardzo stracony. No a co do miasta samego w sobie, to jeszcze damy mu szansę, może wyjść gdzieś wieczorem, może mieszkańcy swoją nieopisaną gościnnością obronią jego walory. Pójdę jeszcze później też na jakiś targ, może tam się cokolwiek będzie działo. No a jak nie będzie nic ciekawego, to spieprzamy stąd i nawet nie będę wam dupy truł bzdurami. A ja w sumie zrobimy może coś z cyklu zakłady fryzjerskie dookoła świata. Akurat jest. Może by mi się przydał w sumie. Dawajcie.
Nie obyło się bez drobnych korekt, ale i tak jest sporo lepiej niż w Tanzanii ostatnio, prawda? I właśnie między innymi po takie rzeczy się tutaj zatrzymałem. Pranie sobie też zrobić, bo na tych wiochach to dało się tylko upić, zjeść hamburgera za pięćdziesiąt złotych i ewentualnie posurfować, jeśli ktoś potrafi. Czyli nie ja na przykład. A cóż to za chlew? Przynajmniej ciekawszy niż te szarobure ulice. W jakieś slumsy wlazłem. To jest dziwne uczucie, jak się znajdzie sklepik z ozdobami świątecznymi. Dookoła są palmy i gdzie indziej było trzydzieści parę stopni, tutaj jest dwadzieścia parę. Jak nawet kościół tutaj jest za drutem kolczastym, to musi być jakieś ciekawe sąsiedztwo. Bananowiec i święty Mikołaj ze świętym psem chyba. To mnie kurwa Maps mi poprowadziło. W ogóle to zmieniam hostel, bo tam mi się lokacja nie podobała. <laughs> Póki co jest coraz lepiej. Szara ulica! Coś takiego. <clears throat> No nieźle. Całe trzy dolary więcej niż za tę oborę dziesięcioosobową. Szkoda, że nie wiedziałem wcześniej.
Przeciętni Kostarykańczycy często żywią się w tak zwanych barach soda. Tamtejsze jedzenie doskonale komponuje się z klimatem miast. Nie jest ani jakoś szczególnie odrażające, ani też smaczne. W sumie to jest całkiem nijakie. Za to jest bardzo tanie w porównaniu do cen w Kostaryce.
To jedzenie jest takie jak w latach dziewięćdziesiątych jadałem na przykład na szkolnej stołówce, czy tam nie wiem, w sensie podstawowe, z podstawowych produkty kurczak, co tu jest, cebula, fasola, ryż, trochę makaronu. No ten banan pastewny pewnej egzotyki nadaje, ale to można ziemniakiem zastąpić. Usmażone, sól, pieprz, a i wszystko, jest potrawa. No, także zapewniam, że tego typu ko- typowo kostarykańską potrawę można spokojnie odtworzyć dokładnie w każdym polskim domu. No i okej, w sumie. Tańsza niż jeden browar w Puerto Viejo. Postanowiłem wyjść z mojej chatki Świętego Mikołaja na krótki spacer poglądowy, zobaczyć, jak miasto się prezentuje od strony społeczno-towarzyskiej. Ja pierdolę. Wysiada człowiek z autobusu i hyc. Prosto do dwumetrowej dziury. Popieprzyło mi się w głowie, jak widzę coś, co jest chili, to biorę od razu, wziąłem sobie drinka chili, panierowane chili, kurwa, jeszcze coś tam jeszcze chili ma przyjść. To jest konwersacja dwudziestego pierwszego wieku przez translator. <laughs> No i kto powiedział, że hiszpański jest niezbędny w Ameryce Łacińskiej? No, na ten moment, jak chodzi o ranking centrów dużych miast w Ameryce Środkowej, to jednak Panama City wypadła trochę bardziej okazale.
Chyba pierwsze miejsce w tym mieście, które jako tako nadaje się do zrobienia mu zdjęcia. W tym wypadku budynek poczty. Nie wiem, z którego wieku, nie obchodzi mnie to. Przepiękny pomnik miejscowej grubej baby. Market centralny. Za moimi plecami takie miejsca często bywają najciekawsze w danym mieście.
Nie powiem, żebym wypowiadał te słowa z wielkim przekonaniem. Cóż, jak ma się okazać, nawet San Jose potrafi pozytywnie zaskoczyć.
Ej, w sumie na serio to jest fajnie. Ja tak powiedziałem sobie, o tak myślałem, że trzy sekundy przebitek pokażę i to będzie wszystko. A to jest zajebiście. I pachnie jedzeniem jak w Azji. W sumie nawet lepiej niż w Azji, bo w Azji śmierdzi często. Stoisko z medycyną naturalną. Prosto z lasu. Sopa negra, czyli zupa z czarnej fasoli, podobno jedno z typowych dań w Kostaryce. Jak ktoś lubi kolendrę, to spoko. Ale kozackie miejsce. Nie do wiary.
Przysięgam, że wchodząc tam byłem przekonany, że zajmie mi to z dwie minuty. Powiem trzy słowa, że już jedziemy z tego miasta, bo nic tu ciekawego nie było. A wyszło tak, że spędziłem tam chyba z godzinę i prawdopodobnie właśnie się spóźniłem na autobus. Ale mam za to magnesik z leniwcem. I z tukanem też.
Wszystko miało nawet szansę pójść zgodnie z planem. Miało, gdyby nie wspominana już idiotyczna organizacja transportu w Kostaryce. Otóż każda firma transportowa ma swój własny dworzec, albo i kilka, zależnie od kierunku docelowego. Pół biedy, gdyby dworzec firmy X nazywał się na przykład Terminal X. Gorzej, kiedy nazywa się terminalem greckim albo terminalem Coca-Coli. Na miejscu nikt nie wie, skąd odjeżdża który autobus, a choćby nawet wiedział, to nie umie się do tej wiedzy przyznać po angielsku.
I tym wesołym akcentem żegnamy się z San José. Udało mi się zlokalizować ten jeden z miliona nieoznakowanych terminali, z którego odjeżdża autobus w interesującym mnie kierunku. Także do zobaczenia w kolejnym miejscu.
Wyjazd z San José zajmuje trzy godziny. I na tym historia zapewne by się zakończyła, gdyby nie obiecana mi przy kupowaniu biletu na dworcu przesiadka do miejsca docelowego, która nie istnieje. Kierowca oznajmia, że faktycznie, gdyby była jakaś przesiadka, to pewnie odbywałaby się tutaj. No, ale jej nie ma. Wysadza mnie na poboczu drogi i życzy powodzenia, bo zbliża się północ. Dziki fart sprawia, że nie tylko mnie.
<laughs> Ja, ja. To ci niespodzianka, kto by pomyślał, że pierwszego stopa w tej podróży przyjdzie mi łapać na jakimś zadupiu w środku nocy. Za to zupa była smaczna.
You will improve.
Na szczęście mam takie ułatwienie w postaci koleżanki z Hiszpanii, która została wjebana w taką samą sytuację. Więc przynajmniej się idzie dogadać z tymi ludźmi tutaj.
Hiszpanka dowiaduje się przez telefon, że żadnych autobusów już tu nie będzie, a taksówkarze wołają po sto pięćdziesiąt dolarów.
Muy mal todo, pero bueno, tres horas para el bus, tal cual.
Tymczasem po niecałej godzinie nadjeżdża to jedno, jedyne auto zmierzające w pożądanym kierunku.
Número seis. Vale, perfecto. Muy amable, ¿eh? Muchas gracias por, por todo el soporte, de verdad. Gracias, <laughs> gracias, gracias.
Całkiem dobrze się składa, że ktoś w tym towarzystwie potrafi wytłumaczyć po hiszpańsku, skąd się tu wzięliśmy i gdzie potrzebujemy się dostać.
Stacja benzynowa gdzieś w środku Kostyka, Kostaryk, Kostyka, kostarykańskiego lasu, daleko od najbliższego miasta, zamykana pięć minut po tym, jak na nią przyjechałem. Muszę się jakoś dostać do miejscowości, gdzie nic nie jedzie, gdzieś w górach. Jest środek nocy i tam znajduje się mówiąca po hiszpańsku i angielsku dziewczyna, która jedzie w to samo miejsce. Ile razy taka sytuacja mogła nastąpić? Ona nastąpiła akurat teraz. Mało tego, jako że spóźniłem się na check-in, to zamiast y, wieloosobowego dormitorium dostałem prywatny pokój za tę samą cenę. Bo już tam moje łóżko komuś dali wcześniej. Nie do wiary.
Jeśli Ci się podobało i chciałbyś jakoś dopomóc w rozwoju kanału, to pamiętaj, że kliknięcie subskrypcji, łapki, dzwoneczka, napisanie komentarza na pewno wydatnie się do tego przyczynią, a jeśli z jakiegoś powodu Ci się nie podobało i masz gdzieś, czy kanał kiedykolwiek się rozwinie, to i tak zapraszam na następne odcinki, które już wkrótce. Może zmienisz zdanie.